Dobra. Jesteśmy.
Poczekaj, ja mu coś ten... Dobra, teraz wiesz, co masz przy głowie. Teraz gadaj, gdzie są te rzeczy.
Gdzie to jest?
Młodzik. Gadaj.
Gadaj, a nie mi...
Gaduj. Poczekaj, mam pomysł.
Może będziesz teraz coś mówić.
Mam tu akumulator, a tu jest woda.
Nie, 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 tak nie.
Jak nie powie, to zaraz wykorzystam te...
Stój!
Masz! Rzucam w niego, trafię mu akumulatorem. Dobra, czekaj, dobra, związałem mu ręce i nogi znowu. Tym razem łańcuchem metalowym. Dobra, poczekaj, niosę go tam.
Ja sobie się rozejrzę.
Niosę go tu, poczekaj, przyniosę, dobra, siedzi tu. Zawiązany jest, związany jest teraz.
Może już zaczniesz mówić, co?
No tylko ja tu jeszcze łańcuch do BMki i
Zacznij mówić, bo mi powoli się po prostu kończy. Dobra, to wylądujesz tutaj w jeziorze.
Poczekaj.
Będziesz tylko tak.
Poczekaj. Dostał w łeb. Gadaj.
Wylądujesz zaraz tutaj w jeziorze, jeżeli nic nie będziesz mówić.
Nie, dobra, poczekaj. Nie, dobra, poczekaj.
Dobra.
Podłączam klemy do
Dobra.
Nie!
kubeczka z wodą.
To może będziesz coś mówić.
Podłączyłem klemy do
Co mam ci mówić?
Gdzie jest Polonez?
Jest związany.
Jaki polonez?
Albo zaraz włożę ci do bagażnika i sobie porobimy jazdę offroad.
Ten, który ukradłeś.
Nie ukradłem nic.
I bizon.
Dobra.
Gdzie jest bizon i po...
Może zaczniesz mówić. No i dobra.
Ale co ja miałem ukraść,
Poczekaj.
Chodź tutaj.
człowieku?
Dostał dwa razy.
Chodź z nim tutaj.
Dobra, biorę...
Mam kask, idioto, nie boli mnie to.
Zdejmij mu ten kask.
Dobra. Wrzucam ten jego kask do tej wody. Siup.
Ej!
Rozciąłem mu na pół ten kask dioksyn.
Chodź tutaj. Weź go przynieś tutaj.
Dobra,
No to ale zostaw mnie!
pycham cię. Wolisz się pokąpać w wodzie?
Przynieś go.
Są kluczyki. Wyjąłem kluczyki. W Polonezie też nie ma kluczyków.
Ja zostaję tu.
Nie. Jak ty zamykasz drzwi, jak jesteś związany łańcuchem metalowym?
Nogami.
Dobra, wyjmuj go, bo po prostu coś mnie strzeli.
Nogi też masz związane łańcuchem. Dobra, wyjmuję cię. Nie, dobra, biorę, wyciągam. Biorę gips, wkładam mu nogi do wiaderka i zalewam zaraz gipsem.
Zostaw mnie!
Jak nie zaczniesz gadać, to tak zrobię.
Nie!
Tu, weź go tutaj połóż lekko przy wodzie tutaj.
Wolisz wąchać spaliny z BMki, która nie spełnia emisji cząstek stałych, czy wolisz się pokąpać?
Nic nie.
Ale chyba, że zaczniesz mówić.
Gadasz czy... Dobra, nie, dobra, przykładam ci do czoła coś. Teraz gadasz.
To mi przykładasz.
Dobra, nie przykładaj mu nic, ja chcę z nim pogadać.
Dziewiątka.
Gdzie jest Polonez?
Dobra.
W domu.
Gdzie w domu?
Gdzie jest twój dom? Gdzie jest bizon?
Na ulicy.
Na bizonie aż tak mi nie zależy.
Teraz.
Bizona to sobie bierz, ale gdzie jest polonez?
Ale ja nic nie ukradłem nawet.
Gdzie jest polonez? Przed chwilą powiedziałeś, że w domu, a teraz mówisz, że nie ukradłeś.
Nie, poczekaj, muszę...
No bo ja też mam poloneza w domu.
Coś mi się tu nie zgadza. No. Dobra, no to chodź, idziemy do wody w takim razie.
Mam tutaj teraz baseballowy.
To zapraszam do wody.
Wolisz do wody, czy dostać baseballem?
Nie. Ulica Korzeniowskiego.
Albo jeszcze gadać.
Albo może cię na policję oddamy.
Nie.
No dobrze, nie oddamy cię, jak powiesz tam, gdzie jest polonez.
Powiedziałem przed chwilą na jakiej ulicy, nie pamiętam dokładnie numeru.
To powiedz ulicę.
Czyli oddałeś go obok.
No powiedziałem ci przed chwilą, głuchu.
Nie słyszałem, jeszcze raz.
Nie powiem ci.
Dobra, czyli
Dobra,
Już ci
mam zacząć
dobra,
powiedziałem.
kołowanie.
poczekaj.
Dobra.
No
1, 1, 2.
Poczekaj.
Korzeniowskiego!
Poczekaj, wolisz zacząć gadać, czy on wybiera numer, albo ja zacznę ci kołować?
Korzeniowskiego!
Korzeniowskiego. Gdzie to się jedzie? Od naszej gospy gdzie?
Dobra, zacząć.
My, od naszej gospy.
Nie wiem.
Dobra, w nawigacji wpiszę.
Od naszej... Dobra, nie, masz powiedzieć. Od naszej gospy.
Nie znam tej wsi. Wiem, gdzie ulica Korzeniowskiego tylko.
Wyjeżdżam. Dobra. Jadę się...
Poczekaj, Kożuszewskiego, czy to nie było taka gospodarska obok jakiegoś skupu, czy coś tego typu?
To...
Chyba tak, ale ja się nie... Nie, to nie, na gospodarce to w ogóle jest nie wiem gdzie. Ja was zaprowadzę.
Czy to jest obok hotelu restauracji Karo?
Dobra.
Nie wiem.
Dobra, to...
Dobra, wiem gdzie to jest, wiem gdzie to jest, wiem gdzie to jest.
Nie, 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 nie. Bierz go do samochodu. On będzie cię prowadzić.
Dobra, ja wiem gdzie to jest, ja pamiętam.
Ja będę kierować, ja wam powiem.
Nie, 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 jesteś związany, nie, jak wchodzisz, jak jesteś związany?
Nie, nie, nie. On kieruje. Kieruj go.
Ja wiem gdzie to jest.
Ludzko.
Kieruj go.
Dobra, wrzucam do bagażnika cię.
Kieruj, ja będę kierować.
B.
Dobra, to jest tutaj niedaleko. To jest obok jakiegoś hotelu, poczekaj. Idziemy. Dobra, tutaj w prawo. Tu. Tutaj w lewo. O, tu, o, czekaj.
Oj.
Tu w krzakach gdzieś obok, tu gdzieś powinien. Nie no. Możliwe, że w krzakach, bo to no, jak mówisz, że nie na gospie, to są krzaki tylko.
To jest hotel?
No tu po prawej jest hotel, dobra, zaparkujmy.
Czekaj, to zaparkujmy tam na tym hotelu.
Nie, ja tu zaparkuję.
Ja sobie tu zajadę.
No czekaj, dobra. Ja idę szukać tego polona.
Powinien być.
Stój, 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 poczekaj, poszukamy razem.
O, znalazłem! O matko bosku, jak on stoi tutaj.
Gdzie?
Chodź tutaj do mnie. Chodź tutaj, tutaj. O, ja jestem no tutaj.
O, widzę.
Tutaj. Zobacz, jak on go postawił. Matko bosko, to jest cały tył do naprawy.
O kurde. Mój polonez. Dobra, jedź go na komendę wywieź. Albo nie, bo on wtedy na nas powie coś. Trzeba się go pozbyć. Co jest?
Cały do roboty tył. Tu felga jest krzyw.
Otwieraj tą bramę.
Ona się... Nie mamy klucza do niej. Nie wiem, jak on to. Ona jest cały...
Dobra, czekaj, walnę w nią. Dobra, a tam jeszcze ten polonez został. Dobra, później...
Dom.
Dobra, wracamy.
Sąsiad. A gdzie jest ten ja?
No.
Nie, nie Jacek, Bartek.
Jacek, co ty gadasz? Jacek.
No.
A, nie, Bartek, o kurde.
No Bartek.
<clears throat> Bartek jest, nie wiem, chyba w domu.
Jak w domu przecież jak my cały dom otwieraliśmy, to nie było go.
Ale to poczekaj, jak to było? My gdzieś, poczekaj. My pojechaliśmy do ciebie, on został gdzieś i później ukradli nam maszyny. Pewnie gdzieś poszedł.
Dobra, sąsiad, wyjmuj kluczyki ze wszystkich pojazdów.
Najlepiej to zamykać wszystko w stodozie.
Właśnie, gdzie jest bizon?
O kurde, nie wiem. A co ty z tym gościem zrobiłeś?
Mam go w bagażu. Poczekaj, nie, dobra, ja się zaraz dowiem, gdzie jest bizon.
Nie, nie dowiaduj się, bo mi nie jest potrzebny bizon w sobie. I tak zajmuje miejsce.
To mi... Poczekaj, ja wziąłem mu portfel, masz tu ty trochę pieniędzy, albo w sumie dobra.
Nie, ty sobie weź.
Ja mam pieniądze, a ty przyjedź, to ci go wyklepię, bo w sumie wziąłem pieniądze i tak.
Weź go gdzieś, nie wiem.
Oddam go do policji za to, że ukradł mi BMW.
No tylko, że nam powie, że ten.
Albo może nie, poczekaj, wiem. Przejadę się z nim na krótką wycieczkę.
Dobra. Ja szukam Bartka.
Jak coś, to go nie więcej nie zobaczysz na tej chwili. W sumie to nigdzie go nie zobaczysz.
Gdzie jest Bartek? O, coś jechało. A to chyba nie Bartek, to na drodze. Gdzie on jest? O, słyszę piłę. O, a ty ciąłeś drzewa?
Co?
Ty ciąłeś drzewa?
No.
Bo jak ty się poszedłeś przebrać, to nam ukradli bizona i poloneza.
O kurde.
Poloneza nam się udało odzyskać, bizona już nie.
Kurde.
Dobra, robimy porządek, on tam gdzieś poszedł. Jeszcze tam drzewo przynieść. Ten ciął sobie drzewa. Dobra, wjedziemy tym Władimircem do tego. Cyk, tutaj też otworzymy. I tutaj też.
Najbardziej szkoda tego bizona.
Znaczy, szkoda mi by było najbardziej tego poloneza, gdyby nie udało się go uzyskać.
Bo żeśmy go wyremontowali.
Ta, ale na razie już wiesz, idzie wiosna. Więc i tak.
No to. Także. Gituwa.
Zaraz trzeba orkę robić.
Aha, no właśnie. A my mamy pługi w ogóle?
Aha, ale poczekaj. W sumie orkę to można zrobić.
A no właśnie, bele. Teraz możemy bele zebrać.
Można zrobić. Nie, to się ręką zbierze. Podjedziemy przyczepą i sobie zbierzemy.
No wiem, ja właśnie już biorę przyczepę.
Czekaj,
Tym Steyrom to kurde w końcu będzie można coś robić na tych polach.
Poltka trochę przestawię. Zaparkuję go na miejscu.
Sąsiad, jak go tam wywoziłem tego młodziaka, to coś się paliło.
O kurde.
Coś czerwonego.
Masz podejrzenia, że to bizon?
Nie wiem, miało head.
A, no to bizon. No dawaj, jedź. Czy ja mam jechać? No dawaj.
No jedziesz.
Już jadę, jadę, jadę.
Zostań. No.
Nie tędy, tutaj tyłem wyjedź, bo ja tam zamknąłem.
To otwórz.
Ale zamykajcie bramę, bo ja się boję teraz. Po tej akcji dzisiejszej.
To czemu macie tam otwarty tył?
No to tam możesz zamknąć. To BMK sobie przestaw.
Dobra, zaraz. To kluczyki wyjąłem, więc no, zamknięte jest.
Otwórz klapę tam.
Właśnie, sąsiad, kluczyki wyjmuj z tych maszyn.
Klapy się nie otwiera tutaj.
Sąsiad, kluczyki.
Da się otworzyć.
Dobra, tu ci sąsiad wiatę zamknę, żeby ci tu nie
O.
Mogę tak o.
Ale nie tak.
wlazli do
Tak inaczej. Daj, ja to zrobię.
A inaczej nie da się. Serio się nie da.
Daj.
Sąsiad, tam ci sąsiad, tu ci stodołę zamknąłem, bo miałeś otwarte.
No dobra, dobra. A rzeczywiście się nie da.
No to.
Sąsiad, ja mam przyczepę do bel, ja mam do bel.
No.
Ale na mnie, w sumie to tutaj załadujemy tylko te bele tak. Ten, one nie wypadną, będą sobie tak.
Czekaj, to ja też zanoszę tam.
Możesz też pozanosić.
Ja będę wrzucał, ty możesz poukładać.
Dobra, ja tu też będę tu.
Dobra, to ja układam, a ty wrzucaj i noś. To pojedziemy gdzieś sprzedać może.
Dzisiaj?
To zaraz zobaczę na internetach, gdzie najwięcej dają.
Ja bym to w zimę sprzedał w sumie, bo wtedy będą dużo dawać.
No w sumie. No.
Bo w sezonie to dają ci mało.
O. W ogóle mam dobry pomysł na biznes.
No.
Jak?
Będziemy sprzedawać opał w oponach.
W oponach nie można, policja nas złapie.
Trudno. Ale
A to
No nie.
zarobimy.
stoi cały czas, bo tu jakiegoś chłopa też zatrzymało jakąś BMK szarą i tu stoję od 2 godzin, więc coś grubszego chyba.
Albo po prostu zostawili radiowozy i poszli na kawę.
Albo możemy ciąć drzewa i sprzedawać na opał.
No.
Nie, to...
Dobra, będę jechać z tobą.
A macie...
Poczekaj, nie, nie, nie. A, no dobra.
Musicie mieć na opał.
Jedziemy.
Dobra, podjedźcie tu.
O kurde, spadłem. Dobra.
O, sąsiad, poczekaj, bo tu pod stodołą jakaś bela jest jeszcze.
Wow, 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 wow. Dobra, stój już, stój, stój, stój.
Ja tu jeszcze jedną znalazłem.
Tu mamy 3.
4.
No czwarta już.
Jeszcze piątą niosę.
Ale nie wsadzajcie mi na górę, bo mi to przeszkadza.
Ja na dół zostawię.
Ja ci tu wsadzam po prostu byle jak.
O, no tutaj przyniosłem.
No i właśnie przeszkadzasz mi w tym. O kurde.
Dobra, tam dalej to trzeba...
Mówiłem, że przeszkadzasz. Możesz mi tego nie wrzucać, tylko położyć na ziemi, ja sobie to wrzucę?
Mhm. To czekamy i jedziemy dalej zaraz.
No to poprzynieś sobie tam z daleka.
Nie no, nawet... No, nie, ja nie lubię nosić.
Póki ja to układam.
Sąsiad, widziałem w internecie, że jakiś teren po gospodarstwie jest w Woli Bródnowskiej na licytacji komorniczej.
O kurde.
Może to nasz. Ale pewnie sam gruz.
No, sam teren jakiś. Jest tam jakiś dom dosyć nowy i jakieś dwa tam budynki.
Ty, to nasz dom.
No to jest
Bo my mamy tam dosyć nowy taki.
taki... O, zobacz tutaj, o, pokażę ci tutaj w silniku. Ja, że tutaj, o. Taki żółty dom.
Ty, faktycznie. Faktycznie to nasz.
Ja bym się tam przejechał, zobaczyć jak to wygląda. No.
No zobacz sobie sąsiad tutaj na zdjęciu, zobacz.
Tylko że
Albo ci zobacz sąsiad na zdjęciu, jak to wygląda.
do Wrocławia stąd jest daleko.
O. Jest rozwalone wszystko.
Możemy pojechać polonezem.
Nie, polonez to za głośny jest. Możemy wypożyczyć jakiś samochodzik. Albo Passatem.
Albo twoim pojedziemy Passatem.
Nie, Passat to się nie nadaje. Klient BMW, chociaż w sumie klient BMK w sumie dopiero, a po BMW to nie, bo ono to musi naprawić się po dzisiejszej.
Poza tym lepiej nie jeździć chyba.
Na, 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 na.
A słuchajcie, klienci to za 2 miesiące dopiero po te samochody przyjadą, więc one sobie będą stać i stać.
Na, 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 na.
Nie, no dobra, polonezem pojedziemy.
A tak tutaj... Nie no, to już lepiej Passat.
Nie na polonezem, co ty marudzisz?
Ty nie słyszysz, jaki ten polonez głośny jest? Jakiś głuchoniemy?
Słuchawki sobie założymy.
Albo ty założysz, bo mi to nie przeszkadza.
Sąsiada, ty nie masz żadnej rodziny gdzieś tam w tych okolicach?
No tutaj miałem.
No tak, ale nie masz nigdzie indziej.
Tam miałem wujka, ale wujek to nie wiem gdzie jest.
Para. Ty tu radio jest, ale gra. Dobra.
To poczekaj, ja ci mogę ten, puścić jakieś muzyki tu, albo nie, lepiej nie.
Dobra, zobacz jak pięknie to układał. Postawimy sobie to na przyczepie gdzieś w garażu i ten, w stodole. Co wy tak stoicie?
O, czekaj, o tu ci masz sąsiad, tu masz, o kurde, spadło, poczekaj.
Wysiadaj z tego, gaś, bo paliwo marnujesz.
No, gaś to.
Dobra, tam nie nasze.
Właśnie, że nasze.
Ale paliwo będziesz musiał zalać.
Pepe, jak nasze? Jak my na to dopiero to zdobyliśmy i było pełne, pełny bak jest.
A na Bizona też nie macie papierów.
No, dobra.
Ja Bizon i tak się już dopala.
Dobra, jedziemy.
Nie, nigdzie nie jedziesz.
To jeszcze dwie bele są.
Ja wiem, że tobie zależy na prowadzeniu, ale wysiadaj. I zgaś silnik.
Trzymaj. O, jak się ładnie
Co ty tam mówisz?
Wysadź
Nie słyszę, bo to
ułożyło.
go z tego samochodu.
gra muza.
Czekaj, kluczyk mu wyjmę to... Dobra, mam kluczyk, przekręciłem kluczyk i wyjąłem. Trzymaj kluczyk.
Radio mu może wyłącz.
Poczekaj. Czekaj, klemę zdjąłem klemę jedną.
Na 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 na.
Jak on odpali ciągnik, jak mu klemę zdjąłem?
Na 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 na.
Za tym mam kluczyki przecież. Nie, dobra.
Może kurde, no może byś pomógł.
Sąsiad, pranka mu zrobię.
Czekaj, podjadę tu.
Kurde.
Nie, nie rób żadnego pranka. Zostaw go. Nie, no zostaw. No Jezus. Kurde, no nie umiem jeździć.
Dobra, gaszę.
Sąsiad, tu bele są.
Nie wsadzaj mi tu bel.
Wiem, ja ci je tutaj daję obok. Jeszcze tu chyba gdzieś było.
Ciekawe, czy coś jeszcze jest. Może... Nie, no nie ma tu nic w tej stodole. Nie, no pusto.
Ty to masz wprawę w to układanie bel.
A tu nie dokoszone jest, tu zboże jest jeszcze.
On krzywo kosił. Pijany jest.
Ja wiem, co tam w tym bizonie leżało.
Po 5 dzikach się... Nie widzisz, jak to jest.
No raczej miał coś tam łatwopalnego.
<laughs>
Jakiś etanol. Się ładnie paliła tam przód.
A co, spalił się bizon nasz?
No, dopala się teraz gdzieś tam.
Czemu?
No bo pewno ten młodziak powiedział, bo tam jakiś ten i się podpalili.
Czemu?
Żeby dowodów nie...
A, dobra, bo ja myślałem, że ten. Ja zapomniałem, że nam okradli go.
Ty się trochę zachowujesz jak ten młodziak.
Czemu niby?
No bo tak siedzisz, śpiewasz, nie możesz pomóc.
No co, no bo się wsłuchałem w beat. Takie głośniki tam są, że ja pierdzielę.
A daj, zobaczmy, jak to co wygląda.
Zobacz, jak to tam gra.
A czekaj, a to trzeba zapłon. Czekaj, a światło działają. Czekaj. No czekaj, jak to się to... Weź mi tu, nie umiem w radio.
Już ci to klikam, czekaj. Ma, pyk.
Coś źle kliknąłeś.
No, daj mi wsiąść, ja ci to dam.
No to włącz.
Tu, pyk, masz. Gra.
Czekaj, trzeba podgłośnić to. Czekaj, tu o, to będzie chyba to pokrętło.
Pokaż.
Tu, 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 ru, tu, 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 tu.
Pokaż.
Tu, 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 tu,
Mówiłem, że buja, co nie?
Pokaż.
tu.
Wysiadaj.
Tu, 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 tu.
Możesz wysiąść?
No i się radio wyłączyło, no.
No chodź tu. Kurde, no, bo chcę już...
Chłop się wkręcił w bita.
O Jezus.
O, ty już wsiadaj.
Dobra. Radio tak szwankuje, trochę trzeba raz uderzyć, żeby działało.
Nic tam nie leci?
Poczekaj, kliknij tam radio, to będzie lecieć.
No musisz włączyć.
Nie chcę radia.
A.
Nic nie wyleciało? <clears throat>
Chyba nie.
Chyba nie.
Nie, nie wyleciało. Czekaj. A dobra, klikłem mu radio.
Wyłączam.
Kurde, nie trafiłem.
Otwieraj.
A, bo on ma zamknięte, poczekaj. Sąsiad, poczekaj, gdzie jest ten kluczyk od kłódki?
Ja mam w tym.
No to daj, a nie mi otwieraj.
Trzymaj.
No. Szup, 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 szup. A w Polonezie jest radio. Zobaczmy, jak bardzo buja radio w Polonezie.
Czekaj, dobra, przekrętło, pyk.
Idę się wysikać, bo kurde, chcę się szczeć.
Kurde. No i widzicie, jak wygląda nasz dzień tak naprawdę teraz.
Dobra, włączę teraz.
Ja pracuję, a oni się obijają.
Sąsiad. Sąsiad, ja pracuję w weekendy. A nie, zapomniałem, ja nie pracuję, tylko robię na lewo, znaczy robię bardzo porządnie samochody. Hej. Sąsiad, idę się napić tam. Masz sąsiad ty coś takie, albo w sumie idę sąsiad po picie do gospodarkę do siebie. To coś takiego dobrego.
Dobra, przyjdziesz, do. Po ciężkim dniu pracy to można sobie. Hop.
Dobra, sąsiad, odpalam radio w Polonezie. Czekaj. Czekaj, sąsiad, odpalę radio w Polonezie, czekaj. Jak przestawię go, to będzie lepiej. Sąsiad, masz grilla jakiegoś na gospodarce, czy nie?
Nie wiem, chyba nie.
Jak to grilla nie? Ale ma klakson ten Polonez.
Dobra. Zjechałem do garażu.
Sąsiad, albo
Ledwo się zmieściło, ale wjechałem.
ja pendrika wepnę do radia. Pan jakiegoś piosenkę.
A, ja już wiem, czemu on nie chciał wjechać dalej, bo tutaj się zahaczyło. O kurde.
Sąsiad.
O, ale ulga w tym kiblu była.
Weź włącz radio w weź podepnij mojego pendrika z piosenkami w Polonezie.
O Jezu.
Nie, to nie teraz. Zaraz.
A matko, ała, uderzyłem się głową w to.
Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się.
Jak